Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym vlogu. E, mamy dzisiaj czwartek, słuchajcie, jest godzina teraz dziesiąta. E, ja już e, troszeczkę moich planów wykonałam, wstałam po ósmej, wzięłam młodego na taki bardzo mały spacer tutaj obok, wróciłam i e, zrobiłam trening na bieżni, e, czyli wszystko e, według planu. Teraz będę ładować sobie telefon, bo poszłam spać, nie ładowałam. Cioziopka. E, I... <laughs> Aha, super. Tak, jesteś tu w kamerze, tak? Mhm. Znowu masz parcie na szkło? Czekaj, to mama może tak. Dobra, to tak e, będziemy, e, bo tutaj widzicie, mamy pomocnika do nagrywania. Także e, teraz biorę się za gotowanie zupki gyros na później, a e, zrobię sobie w międzyczasie śniadanko. E, we vlogu, który widzieliście dwa dni temu, mówiłam Wam, że zapomniałam szynki kupić i faktycznie zapomniałam, ale mam z dwóch tygodni temu kupiliśmy opakowanie em, jakiejś niemieckiej szynki na lidlowskim em, tygodniu czy coś. I ta szynka była zamknięta, ja mam jeszcze dwa tygodnie use by date, także super, <laughs> właśnie dobrze, że nie kupiłam w takim razie, bo u nas takie rzeczy idą, no bardzo rzadko jemy takie rzeczy, więc e, jakbym kupiła, to pewnie któraś by się zmarnowała. Także zaraz e, właśnie w międzyczasie, jak będę miała, wiecie, kroki w Thermomixie, gdzie muszę czekać, to będę sobie robić właśnie kanapkę wiosenną. I czekam na poprawienie pogody, bo chciałam później iść na taki dłuższy spacer z młodym, ale na razie tak troszeczkę pada. Może to nie jest mocny deszcz, ale też, wiecie, ja mam silny organizm, okej, wszystko jest dobrze, ale dopiero co w końcu mój organizm się poddał i miałam tą lekką chorobę, więc nie chcę, wiecie, jeszcze nie jestem, czuję taka do końca sto procent okej, więc warto by było jednak, żeby troszeczkę się poprawiło. Na jutro mam już potwierdzone nadgodziny, także jutro w piątek idę na cały dzień, ale w tym tygodniu nie robię sobie hardcora, że idę też w sobotę, więc będę miała pięćdziesiąt dwie godziny w tym tygodniu. Em, bo jak to się nazywa? Po pierwsze chcę sobie sprawdzić, porównać e, payslipy z tym, e, ile właśnie dostanę bez tego dodatkowego, e, bez tej dodatkowej soboty, ale z sobotą, e, bo właśnie dzisiaj mówiłam do mamy, bo tak jak Wam mówiłam, tygodniówki mam i samego podatku zapłaciłam dwieście sześćdziesiąt funtów za ten tydzień, także no sporo oni zabierają, em, więc chcę zobaczyć różnicę między pięćdziesięcioma dwoma a pięćdziesięcioma siedmioma godzinami. Poza tym mam ochotę pojechać sobie w sobotę na Car Boot pod Londynem, e, czy tam w Londynie praktycznie, em, bo już dawno, dawno, no nie byliśmy już od tamtego roku, e, a w tamtym tygodniu widziałam takie zdobycze puzzlowe u dziewczyn, że to jest po prostu szok.
Em, ja niekoniecznie chcę wszystkie puzzle dla siebie, ale jak wiecie, one mi fajnie idą na Vinted, więc jakbym mogła znaleźć kilka puzli, e, wiecie, za pięćdziesiąt p na przykład i posprzedawać po dwa trzy funty, to fajnie. E, poza tym różne rzeczy czasem można fajne. Chciałabym młodemu kilka nowych miśków kupić. E, no i ogólnie się po prostu przejść. Plus, e, na tym Carbudzie pod Londynem są te, e, jest ten grill przepyszny, e, z Rumunii, który jest tak pyszny, że to jest w ogóle, nie da się tego opisać. Ja go tak uwielbiam, więc też mam ochotę po prostu sobie go wszamać. Em, więc odpuszczę. Zrobię jutro cały dzień i tak będzie dobrze. A tak, nie wiem, e, nie wiem, czy dzisiaj pojedziemy na basen, bo też nie chcemy codziennie. Myślę, że pojedziemy w sobotę. Tak, jakoś mi się tak kojarzy, może w sobotę i w poniedziałek. No, tak co drugi dzień, tak myślę. Waga jest bardzo dobra. Bardzo dobrze, e, się trzymałam wczoraj, nie podjadłam, nie, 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 nie żadnych słodyczków, nic nie brałam. E, mimo tego, że mam jakieś tam różne pierdoły w domu, ale byłam silna i waga dzisiaj mi się tym odwdzięczyła, także super. A teraz idę gotować i robić śniadanko, bo już mam tak ochotę na tą królewską wiosenną kanapkę, że nawet nie macie pojęcia. Także do później. No, zupka się, słuchajcie, robi, a moje tutaj kanapeczki pełne witamin są. Boże, zapomniałam naprawdę, jak dobre, jak pożywne, no i jak zdrowe są takie kanapki. O Jezu, ale będę szamać. Smacznego, Sylwia. Okej, ja jestem, słuchajcie, jest chyba tak, pierwsza trzydzieści, jedziemy do Bedford na spacer, chociaż e, widzicie to, pada deszcz, także mam nadzieję, że trochę zejdzie, bo no, bo może być nieciekawie.
Cheers!
Skończyłam też układać jedne puzzle i teraz właśnie potrzebuję się odświeżyć, ale pierwsze co to pojedziemy do Costy po kawę, e, bo właśnie mi wysłali wiadomość, że mi chyba zostało trzy czy cztery dni, już nawet nie pamiętam, e, żeby tą kawę darmową odebrać. Także ja jadę po kawę i, e, i co? I trzymajcie kciuki, żeby, żeby ta pogoda mi się nie zepsuła. Andrzej tutaj stoi, robi papieroski, tak.
Cheers!
Bastuś jest tam.
I'm just making, I'm just making papiros. Yeah, yeah, one minute. I got, I got something to tell you all. Okay? It's a little story. Okay? So,
On chce wam jakąś historię opowiedzieć, ale nie wiem, o co chodzi. Bastuś, chcesz się pokazać? Cześć.
Cześć,
Cześć. On już jest, widzicie, w pasie zapięty. Dobra, you wanna talk to them? O...
I I have a little story to tell them.
Nie wiem, co on wam chce powiedzieć, szczerze mówiąc, ale mówi mi, żebym zaczęła gadać, bo on chce coś powiedzieć, także niech ma swoje pięć minut i wiecie, i parcie na szkło. Bierzesz tą kamerę?
No, so I will take camera. Yes, yes, everybody. So I was just making a cigarette. To all you little children out there, don't smoke, it's bad for you. Okay, I I, I know I am a hypocrite, but uh, it's it's very bad.
My canal is restricted to kids.
And I know Mama says, you know, her channel is all kids.
No, adults.
Uh, I don't. Doesn't matter how old you get, you'll always be a child. You know, in in here. But still, I say, don't smoke, okay? And look, this is how bad it is for you. So much. Look, look, see? Look, I smoke.
Yeah, it's so bad for you. Oh, God. Okay, okay, so I have something to tell you, everybody, okay? So I hear Mama, Mama, not my mama, uh, Bartosz mama, this mama. So, um, so I hear Mama uh, said something. Uh, what was it? It was about people uh, commenting on your channel. What was it?
It was the wedding that you...
Oh,
I want the wedding in church, but uh, because of you, I'm saying I don't want it.
oh yeah, because of me. Because of me. Because of my religious beliefs. Because my religious beliefs.
No, they didn't say it's belief is religion.
No, they did.
No, they said you can't, which means you can't because of your religion. But she didn't mention anything about religion. But obviously it's clear when someone says that you can't.
Okay, so apparently there's a mystery woman out there who thinks that we can't get married in a church because of my beliefs. I don't know what this means. You, is this person saying I am a Muslim? I uh, walk around with a turban on my head and go da, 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 to everybody, and I talk like this all the time. Hello, everybody, how are you?
No, that's Indian stuff like this, not Pakistani.
Uh, she's Indian. I don't, I don't know how Pakistani people talk. They're all the same.
Okay, quickly, I wanna go.
To me, they're all the same. Dirty.
Andre, stop it.
So, I'm not being horrible, it's true.
It's not nice. No, no,
No. Look at Bury Park.
no, no.
Look at Bury Park. Compare Bury Park to the whole rest of Luton.
Doesn't matter.
And you're telling me they're not, they're not, they're clean, yeah?
Leave it.
See? <laughs> My, I, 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 everybody look, guess what, see? Little domestic argument again, and daddy win again. Okay, so, let me just tell people, okay? One, me no Muslim. I'm Armenian. Armenia has been at war with the Islamic State for more than seventy years. Even now, there's still fighting between Christians and Islam. So, quite frankly, if I wanted to get married in a church, I very easily could do. Now, here's the crazy thing. I don't want to get married in a church because, quite frankly, I don't trust the church. How many priests have to be arrested for pedophilia, for, for raping a, a fucking a, a choir boy or some shit?
<laughs> Just stop you talking now.
What? Okay, you want me to go back to my funny voice like this? Yeah?
No, stop it.
You see? So, look, in my opinion, I'm sorry to say, I, be I believe in God. I believe that there is something out there or some great, greater being. But I do not believe that the decisions of God are made through priests. I just don't. I'm sorry. But anyway, moving on. I hope you are all okay. And to whoever decided to say, tell Mama that we can't get married because of me, fuck you. Kocham cię.
Hejka, hejka, jestem, ale poczekajcie, bo chyba światło źle zapaliłam. Poczekajcie. Tak, może będzie teraz lepiej. E, możecie słyszeć pralkę w tle, ponieważ puściłam sobie rzeczy, e, które tam, wiecie, chcę e, na dzisiaj sobie przygotować, w sensie na jutro do pracy, plus piżamę sobie chciałam wyprać, a ją potrzebuję, także od razu jak weszliśmy, wrzuciłam, a jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt e, i zrobiłam sobie coś, o czym marzyłam, pomimo tego, że byliśmy w Coście po moją e, darmową kawę, ale miałam ochotę na swoją domową e, kawę mrożoną. Muszę się napić. Mm. O Jezu, bo przypomniało mi się, że mam kilka opakowań tych Mokate Gold. Tych Mokate Gold Iced Coffee White Chocolate. Ja je dostałam w grudniu, jak pamiętacie, od Świętego Mikołaja w mojej pięknej, cudownej paczce. I teraz właśnie będę je wypijać wszystkie, bo w grudniu nie piłam mrożonej kawy, ale mam teraz, tak się cieszę. Jaram się, bo one są po prostu prze, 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 prze pyszne. E, chciałam jeszcze tylko wrócić do jednej rzeczy, e, o której mówił Andre e, w samochodzie. E, bo oczywiście mu mówię, zaraz się ktoś doczepi, że powiedziałeś brudasy. E, te osoby, które mieszkają w Luton, wiedzą, o co chodzi, jeżeli chodzi o Bury Park i co tam się dzieje. Także nie będę tutaj nic więcej dodawać. A te osoby, które nie wiedzą, nie słyszały o Luton, o Bury Parku, po prostu niech się wypowiad- nie wypowiadają i zostawią tą, e, tą kwestię, e, jak to się mówi? Poza, bo mówię do Andre, że przecież ludzie na YouTubie są tak wy, wyczuleni, że zaraz się czepią od twojego zdania, ale myślę, że osoby z Luton, albo które słyszały Luton, albo były przyjazdem w Luton, to wiedzą, o co chodzi, jeżeli chodzi o Bury Park. No ale nieważne. Słuchajcie, zrobiliśmy te siedem kilometrów z młodym. No on chwilami miał dość, wam powiem. On nie jest przyzwyczajony aż tak dużo chodzić e, i musiałam go, wiecie, tak, e, Buster, Buster, dasz radę, ale za to jak spotykał psa, energia wracała i biegał jak szalony. E, wstąpiliśmy do Home Bargains, ponieważ potrzebowałam kilku rzeczy. Zgadnijcie co? Sól. Oczywiście sól do pleców, no niestety albo stety w Home Bargains jest zawsze i jest najtańsza, bo tak jak mówię, ta dwa kilo, dwa, dwa kilo kosztuje tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. Także starcza na dłużej. Ja jeszcze mam na jedną kąpiel, ale jutro idę do pracy, a w sobotę na bank nie przyjedziemy do Bedford, bo chciałabym na ten car boot pojechać, także mówię, nie będziesz znowu, Andrzej, jechał specjalnie w tygodniu do Bedford, żeby kupić mi sól, skoro jedziemy na spacer i tak tam. Także sól wzięłam. Jeżeli chodzi o rzeczy z pielęgnacji, e, potrzebowałam maski do włosów, byłam na jeden raz, więc wzięłam tą z Pantene. E, no ja lubię te z Pantene e, maski do włosów. I do tego wzięłam e, serum reperujące e, conditioner, czyli e, odżywka. Odżywka też mi się skończyła, więc stwierdziłam, że sobie wezmę z tego samego, e, z tego samego, Boże, nie mogę się wypowiedzieć dzisiaj, z tej samej firmy, żeby była do kompletu. I wzięłam sobie, słuchajcie, z Johnson and Johnson, czy jak to się tam mówi, Soft and Pamper Body Wash. E, I to jest ananas z wanilią. I powiem Wam, że nie widziałam ich nigdy. E, czterysta mililitrów, one były tanie, chyba funt pięćdziesiąt, a mega, mega fajnie pachnie. Także to jeżeli chodzi o pielęgnację. Wzięłam sobie, słuchajcie, te cztery wody niegazowane, bez dodatku cukru, e, truskawka z kiwi. Wezmę sobie całą czwórkę do pracy. Wiecie, co zauważyłam? Jak mam moją wielką butelkę w pracy, piję dużo, dużo mniej e, wody, e, bo czasem, wiecie, nie ma czasu iść sobie wypełnić tej butelki i tak dalej. E, ostatnio dwa tygodnie temu, co byliśmy w Lidlu, kupiłam moją ulubioną wodę, też bez cukru. I brałam sobie trzy butelki, czyli półtora litra. One mi znikały bez problemu. A jak nie mam takich pojedynczych butelek, jest mi ciężej. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale jak mam takie butelki, jest po prostu mi łatwiej pić. E, więc na jutro sobie wzięłam kiwi z truskawką i mam goal, żeby wypić wszystkie cztery pudełka, e, pudełka butelki jutro w pracy. Wzięłam sobie, jeżeli chodzi o picie, też coś, co Wam mega polecam. Jest to z firmy Flavita i jest to Mango Flavor i Mojito Flavor i to jest zwykła woda. Ona ma bardzo mało kalorii tak samo i ona jest wegańska jak coś. E, ile to ma? Czekajcie. piętnaście, piętnaście, czterdzieści pięć kalorii ma jedna. I powiem Wam, mango nie piłam nigdy. Ja miałam o nich truskawkę, która była pyszna. Wzięłam sobie mango na spróbowanie, ale mojito jest petardą. Smakuje jak normalne mojito. Także jeżeli ktoś lubi smak mojito, a nie chce pić alkoholu, to polecam Wam to. Ja właśnie z takim właśnie przekazem wzięłam, bo ja bardzo lubię mojito, ale niekoniecznie chcę pić alkohol, więc em, świetny zamiennik. Ja na pewno sobie na swoje wesele chcę e, dla ludzi troszeczkę ich e, nabrać, bo tak jak mówię, czterdzieści dziewięć pensów, także na pewno będziemy je kupować na wesele. No i nie, nie można zapominać o Busterku. E, wzięłam mu całą paczkę tych e, trzysta dwadzieścia gram różnych kurczakowych przysmaków.
Wzięłam mu dwa opakowania patyczków dla kota, bo on lubi te średnio. On lubi ogólnie patyczki tylko dla kota, nie lubi dla psów, ale bardziej lubi te z Lidla albo z B M, B M, B M są te same firmy, ale inne smaki. Wzięłam mu tylko dwa, żeby miał teraz na dwa dni. Wzięłam mu nowość, słuchajcie, nazywa się to Steel and Bone, czy Steel Bone Bite Pet coś tam. I mieli różne smaki, słuchajcie, była kurczakowa beef i to właśnie był tutaj masło orzechowe. Niby dobre na zęby, na mięśnie i polecane przez e, weterynarzy. Wiecie, ja tak średnio w to widzę, ale jestem ciekawa, e, czemu po prostu to posmakuje. To kosztowało tylko dwa pięćdziesiąt, a tych kości jest tutaj pięć, także cena bardzo spoko, a wygląda też nawet całkiem fajnie. One są tutaj indywidualnie popakowane. I no i tyle, słuchajcie, teraz e, wróciłam do domu i tyle, co wrzuciłam właśnie pranie. Zupę sobie zrobiłam, zanim wyszłam, także zaraz sobie zrobię obiadu, kolację, gyros, y, dużą, dużą miskę zupy, wypiję kawę i, i co? Skończyłam czytać książkę, jak byliśmy w aucie, skończyłam puzzle, zanim wyszliśmy, także taki productive day dzisiaj jest i pomimo, że już godzina jest osiemnasta i trochę jestem zmęczona, to jestem dumna, bo trochę się działo, szesnaście tysięcy kroków zrobiłam, trening zrobiłam i siedemkilometrowy spacer, marsz szybki zrobiłam. Ja lubię w tym Bedford, bo słuchajcie, jak idę tutaj w okolicach domu, to często muszę Bustera zabierać na smycz, ponieważ jest, są ulice, są samochody, a w Bedford nie ma nic. Jak już wysiądziemy z auta, po prostu robimy sobie kółka, gdzie tam nie ma w ogóle aut. Dobra, kończę, bo młody widzę tutaj wsuwa suchą karmę, a chciałabym mu dać e, mokrą. Także widzimy się pewnie jutro po pracy. Tak myślę, że jutro po pracy się z Wami zobaczę ponownie. Słuchajcie, muszę, bo się uduszę. <laughs> Po prostu muszę, bo się uduszę. E, miałam się już z Wami dzisiaj nie witać, ale e, oglądałam sobie w lodzie, w lodzia, e, vloga u Andziaks. I słuchajcie, ja nie wiem, może ja mam jakieś dziwne myślenie. Jestem ciekawa waszego, e, waszego zdania. Ostatnio widzę przez kilka ostatnich filmów mega, mega ma ona hejt. Mega. Głównie on się tyczy tego, że, e, że ma reklamy. Albo że każdy vlog, który wyświetla, że on jest e, stricte, że tam zawsze coś jest e, reklamowane. Ja nie wiem, czy ludzie sobie zdają sprawę, że Andziaks ma jeden z największych kanałów YouTube'a w Polsce i że to jest jej praca. Nie wiem, no. Ja, ja nie rozumiem. Jeżeli ja na przykład oglądam film, powiedzmy, leci reklama, to jeżeli nie mogę jej przewinąć, to po prostu wychodzę, a jeżeli mogę przewinąć u kogoś w filmie reklamę, to ją przewijam. Chociaż Wam powiem szczerze, że ogólnie ja nie przewijam. Czy u Andziaks, czy, czy u Luki, gdzie te reklamy są czasem powtarzalne, typu u Andziaks właśnie ten kolagen, u Luki często jest um, Na te zdjęcia, fotoksiążki i tak dalej, to jakoś nigdy nie, nie przewijam. Szanuję jego czas, że on to nakręca i no wiecie. Ale jak się komuś nie podoba, to może przewinąć. A ten hejt jest taki po prostu na nią, że powiem wam, że chyba sama bym przestała nagrywać, jakby aż tak się na mnie to wszystko sypało, że naprawdę ludzie nie rozumieją, że taka jest praca. Ja, tak samo jak pojechali ostatnio na jakieś wakacje, e, gdzie to były e, wa- wakacje, które ktoś im opłacił, e, w sensie firma podróżnica, podróżnicza im opłaciła. Też pojechali po tych, tych, a mieli fajny hotel i wszystko. Słuchajcie, ja nie wiem jak wy, ale gdyby ktoś mi dzisiaj powiedział, że mi e, zasponsoruje wyjazd, nie wiem, powiedzmy do Egiptu e, i że tylko muszę nagrywać e, jakby vlogi z tego hotelu, no to jeżeli hotel byłby ok, czekajcie, bo coś tracę, tak, jeżeli hotel byłby ok, uwierzcie mi, że ja bym się nie zastanawiała pięćdziesiąt razy, tylko bym pakowała walizki, bym się zapytała, kiedy mam być i ile mogę mieć walizek. Nie wiem, czy to jest zazdrość ludzka, że ona te produkty dostaje za darmo, nie wiem, o co chodzi, no ale z tym wiąże się YouTube, z tym wiążą się duże kanały, że jednak te reklamy będą. Po prostu nie wiem, no aż mnie się coś robi, albo takie głupie straszenie. Jeszcze nagrasz jeden vlog z reklamami i odchodzę. Po co tak w ogóle pisać? Po prostu sobie odejdź i nie oglądaj. Boże, nie wiem, po prostu mnie to troszeczkę zbulwersowało. Ja aż mówię, muszę chwycić za, za kamerę i się was zapytać, czy naprawdę, e, nie wiem, czy wam takie reklamy przeszkadzają w takich wielkich e, kanałach, czy też raczej jesteście z tych jak ja, że rozumieją, że taką mają pracę, są youtuberami, są influencerami i tyle. Jeżeli na przykład ja osobiście, przysięgam wam, byłaby naprawdę reklama, która już, nie wiem, bym miała jej totalnie dość, to bym ją przewinęła, ale tak naprawdę to ja oglądam nawet czasem reklamy na jakimś Instagramie czy coś u moich ulubionych twórców, jak nawet, nie wiem, pampersy reklamują, chociaż one mi są do niczego niepotrzebne. No ale to jestem ja. Ale myślę, że dużo moich odbiorców jest bardzo podobnych do mnie, więc myślę, że się zgodzicie, ale nie wiem. Ja wiem, zgadzam się z niektórymi, że teraz faktycznie Luki filmy są lepsze od Andziaks, przynajmniej dla mnie, e, ale i tak ja nadal ją lubię oglądać. I naprawdę mi osobiście reklamy nie przeszkadzają, ale jestem ciekawa, jak wy się na to zapatrujecie i czy wy lubicie. Znaczy może nie lubicie, bo to nie jest kwestia lubienia, bo czasem faktycznie te reklamy są drażniące, ale czy rozumiecie i akceptujecie to, że po prostu to jest ich praca i czy na przykład przestalibyście kogoś oglądać, jeżeli by reklamował różne produkty we vlogach. No i tyle. Teraz to się już zamykam i włączam sobie nowy odcinek The Good Doctor, bo został tylko jeszcze jeden odcinek, ten i jeszcze jeden. Dobra, kończę i teraz już naprawdę do jutra. Dobra, dzień dobry, słuchajcie, ja jestem już w piątek, jestem po pracy, overtime są zrobione i już jest godzina dwudziesta, także dopiero weszłam do domu, a pracę skończyłam o szesnastej, osiemnastej, ale dlaczego tak późno? Ponieważ prosto po pracy pojechaliśmy do polskiego sklepu, do Minutki u nas w Dunstable. Um, Wróciliśmy, od razu wzięliśmy młodego, pojechaliśmy na spacerek i wróciliśmy. dziesięć po ósmej. Dwie godziny nam to zajęło. Ale wiecie, są rzeczy ważne i ważniejsze. A czemu pojechałam do polskiego sklepu? Z jednego prostego względu, ponieważ e, jak wiecie, w ogóle ja do polskiego sklepu nie jeżdżę jakoś, nie, nie jest mi to do szczęścia potrzebne. Jeżeli już chodzę do polskiego sklepu, to jest to sklep w Luton, który jest po prostu marketem dużym i jest tanio. No a dzisiaj mówię, dobra, koło pracy jesteśmy, także spoko. Słuchajcie, jestem w szoku, jak jest drogo. Zaraz wam pokażę, co ja kupiłam. A dlaczego tam chciałam jeść? Ponieważ zobaczyłam na nich, na, u nich na stronie, że mają te produkty Only Bio, Tymbarka. Także mega się napaliłam, ale skończyło się na tym, że kupiłam tylko jedną rzecz, jest to tylko maskę do włosów, ponieważ te produkty jednak u nas, u Was one kosztują osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no a tutaj kosztują one sześć funtów. I tak stwierdziłam, że no tak trochę dwa razy tyle dawać to jest jednak duża przebitka, także wytrzymam bez, ale jako taki, taką nagrodę za zrobienie tych pięćdziesięciu siedmiu godzin i pięćdziesięciu trzech w tym tygodniu, że zrobię sobie właśnie prezent w postaci jednego produktu, a wybrałam sobie po prostu maskę do włosów. Ale już Wam pokażę, co kupiłam w polskim sklepie i ile za to zapłaciłam, bo po prostu jestem w ciężkim szoku. E, chyba mam rachunek. Czekajcie, gdzieś tu miałam rachunek, bo chciałam Wam pokazać, żeby znowu zaraz nie było, że kłamię. Gdzie mam rachunek? O, mam, poczekajcie. Poczekajcie. Bo zaraz mi ktoś tu powie, że przesadzam. Tu proszę. Jest minutka, to jest nasz sklep i tu jest ile zapłaciłam. czterdzieści funtów zero dwa. czterdzieści, tak? A co kupiłam? Kupiłam trzy razy serki wiejskie lekkie, te małe, nie te powiększone, tylko te najmniejsze. E, to ta maska do włosów, o której Wam mówiłam. E, edycja limitowana do laminacji włosów, jabłko mięta. Tak, jestem ciekawa. Mam tutaj trzydzieści szynka ze wsi i mamy tutaj jej trzydzieści deko za trzy siedemdziesiąt dwa. Tutaj mamy kabanosy. Ich chyba było sześćset gram, żeby Was nie skłamać. pięć osiemdziesiąt cztery za sześćset gram. Chlebek taki wzięłam, e, krajan z różnymi e, ziarnami. E, wzięłam sobie takie serki Gołka, e, góralskie specjały. Andrzej sobie wziął dwa razy princesę, jedną już zjadł, drugą, e, drugą, jedną zjadł, druga jest tu. Ja dla siebie wzięłam taką czekoladkę kasztanki. Ta czekolada była tania, bo była z promocji. Zapłaciłam za nią dziewięćdziesiąt pensów. Chipsy dla Andre, pieczona żeberka. Ja sobie wzięłam solone i Andre wziął jeszcze takie zwykłe choróbki. E, one się nazywają Nie pamiętam jak on, a te e, łapsy smaki ziemniaczane, one były najtańsze, funt siedemdziesiąt dziewięć. I wzięłam sobie tą kawę i ja głównie to, poza tym tymbarkiem to była druga rzecz, którą zobaczyłam u nich na stronie. Jest to Inka lodowa o smaku waniliowym. Jestem jej bardzo, bardzo ciekawa i właśnie sama ta kawa kosztowała pięć funtów. Także zobaczymy, jak wyjdzie. Ale powiem Wam, no czterdzieści funtów za to. Także no dość sporo. I nawet jak wysłałam zdjęcie mamy, bo moja mama, wiecie, na, notorycznie moja mama zawsze chodzi do polskiego sklepu. I mówię do niej, że kurczę, mama, zobacz, czterdzieści funtów za to zapłaciłam. I nawet moja mama mówi, że no, że to jest bardzo dużo, że właśnie w centrum w Luton zapłaciłabym dużo mniej. No ale wiecie, byłam już przy pracy e, w tamtym miejscu, także no jechać do Luton to też by się w ogóle mijało z celem pod względem czasu i paliwo i tak dalej. Ale myślę, że odpuszczę sobie sklep w Dunstable na, na jakiś czas. E, weszłam sobie w ogóle na stronie e, takiego jednego butiku tutaj w Anglii i te maski w butiku kosztują osiem funtów, także chociaż dałam taniej w polskim sklepie, ale ceny po prostu masakra. No ale nieważne, słuchajcie, praca odwalona od siódmej do szóstej dzisiaj, dałam radę, przeżyłam i tak jak mówię, teraz e, jestem w domu. Plan jest taki, że zaraz się przebiorę, zrobię sobie szybko trening. Um, tak wiecie, miałam już nawet w myślach, a może nie zrobię, bo już jest po ósmej, jestem zmęczona, ale wiecie co? Jutro tak naprawdę jedziemy na car boot koło dziewiątej, także nie muszę się szybko zrywać. I przez to, że nadal jest jasno, jest po godzinie dwudziestej, to jakoś bardziej myślę, że ten trening mogę zrobić. I tak chcę sobie obejrzeć Jak jak miłość, także zrobię sobie dwa w jednym. Więc tak, idę, wskakuję na bieżnię. Trzeci trening tego tygodnia jest, tak jak wiecie, ja chcę pięć, czyli jutro, w sobotę czwarty, w niedzielę piąty i mamy zrobione. Także dam radę. A ja z tego miejsca żegnam się z Wami w tym odcinku e, i widzę się z Wami za dwa dni i pokażę Wam, mam nadzieję, moje zdobycze z car boot. Chyba że się nie uda nic kupić, także zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie kciukaski. Buziaki, pa, pa, pa!